Witam, Językowa TV. Jedziemy dalej z językiem angielskim. W dzisiejszym odcinku omówię kilka słów, które są trochę do siebie podobne. No, mają podobną pisownię, czasami też trochę wymowę, no ale jednak różnią się znaczeniem. No i też oczywiście omówię te różnice właśnie w pisowni i wymowie. No i są to następujące słowa. Life, live, live, leave, live. I pierwsze słowo, tutaj mamy life, oznacza najzwyczajniej życie. I czytamy je w taki sposób life, tak jak tutaj w nawiasie. Kolejne słowo to jest leave. Słowo to oznacza żyć lub mieszkać na przykład. No i czytamy je z kolei w taki sposób live, czyli bardziej tutaj takie Y i piszemy przez V. No i jest to czasownik regularny, który odmienia się w czasie przeszłym przez dodanie końcówki ed. No i tutaj właśnie napisałem, jak się go odmienia. I mamy live, lived, lived. To jest druga, a to jest trzecia forma. No i takie przykładowe zdanie z live mogę powiedzieć, że I live in Poland, czyli że mieszkam w Polsce. No a jeśli chcę powiedzieć tutaj coś w formie przeszłej, na przykład w past simple, to mogę powiedzieć, że I lived in Spain for 2 years, czyli że mieszkałem w Hiszpanii przez 2 lata. No i teraz jeszcze z tą trzecią formą czasownika, czyli mogę powiedzieć zdanie w present perfect, że I have lived in Poland for 5 years, czyli że mieszkam w Polsce od 5 lat. I teraz kolejne słowo to jest life. Słowo to ma taką samą pisownię jak to poprzednie słowo live, ale wymawia się je inaczej. Właśnie tutaj jest wymowa w nawiasie live. No i to oznacza z kolei na żywo, czyli na przykład jak transmisja z meczu piłkarskiego lub jakiegoś innego wydarzenia sportowego jest w telewizji, tam pod logo mamy takie napisane, to słowo to jest właśnie, czytamy jako live, że to jest na żywo, albo zobaczyć kogoś na żywo, to see someone live. Właśnie tutaj jest wymowa live. Kolejne słowo to jest z kolei leave. Oznacza ono wyjść, zostawić lub opuścić, opuszczać. No i tutaj je piszemy z kolei przez E, L, L, E, A, V, E. No i czytamy tutaj takie leave.
W odróżnieniu od słowa tutaj mieliśmy live, to tu takie bardziej Y dajemy, tak lekko, tak live, a tutaj leave. No i przykładowe zdanie z tym słowem leave, no to mogę powiedzieć, że I leave home at 7 o'clock every morning, czyli że wychodzę z domu o 7 rano każdego poranka. Leave jest czasownikiem nieregularnym i odmienia się w następujący sposób, że to jest bezokolicznik, czyli ta pierwsza forma, a druga forma to jest left, no i trzecia forma to jest tak samo left. No i jeżeli chcielibyśmy powiedzieć przykładowe zdanie z takim w drugiej formie, na przykład, no to mogę powiedzieć, że I left my phone at home. Zostawiłem telefon w domu. Albo że wyszedłem z domu o 7. I left home at 7 o'clock. Mogę też powiedzieć, że na przykład wyjechałem skądś, w sensie też opuściłem biuro. I left my office at 7 o'clock, czyli opuściłem, tak jakby wyszedłem z biura o 7, o godzinie 7. Czyli czytamy leave. No i słowo tutaj ostatnie to jest leaf. Słowo to z kolei oznacza liść. I czytamy je właśnie leaf przez takie tutaj F. No i to jest liczba pojedyncza, a z kolei liczba mnoga to będzie leaves, czyli liście. No i tutaj jeszcze taka może drobna uwaga do tego słowa tutaj leave, że w odmianie to jest left i left w obu formach. No i to słowo left ma taką samą pisownię jak słówko w lewo, tak? Albo z lewej, lewo, czyli left. No ale w zdaniach no to rozpoznamy po kontekście, czy to słowo oznacza właśnie w lewo, czy oznacza opuszczać, wychodzić, zostawiać. Więc tak, więc te niuanse najlepiej rozpoznamy w kontekście, właśnie tak samo między słowem live i life. Także to są właśnie takie drobne różnice, zarówno w pisowni, jak i w mowie oraz w znaczeniu. Także dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.